Paweł Prochowski, WRONBA T V. Rozpoczynają się decydujące mecze trzydziestego drugiego sezonu. Tu nie ma już miejsca na błędy czy wypadki przy pracy. Jeden przegrany mecz przekreśla dorobek całego sezonu. W każdej z lig nie brakuje ciekawych par, a na parkiecie z pewnością nie zabraknie emocji. Elektrotim zakończył rundę grupową z bilansem dwóch zwycięstw, trzech porażek, co dało mu czwarte miejsce w grupie J trzeciej ligi. W jednej ósmej finału zmierzy się z Credit Suisse, ale nie będzie faworytem tego starcia.
Nasz ostatni występ, no, ciężko podsumować, zagraliśmy fatalnie. Nie zrealizowaliśmy niczego, czego, co założyliśmy sobie przed meczem. Mecz był taki, jak, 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 jak widać po statystykach. Do pierwszej połowy rzuciliśmy jedenaście punktów, skuteczność fatalna. No nie ma o czym mówić, chcemy to po prostu o tym zapomnieć.
Czwarte miejsce w grupie, chyba stać was na więcej.
No tak myśleliśmy przed sezonem, założyliśmy sobie zupełnie co innego. Na szczęście troszkę rzutem na taśmę, ale udało nam się chociaż awansować do playoffów. No wierzymy, że nam się uda dalej. No, co, nasz cel jest dalej ten sam, awans do drugiej ligi, aczkolwiek no wiadomo, jak nasza forma jest, jaka jest. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że w przyszły weekend uda nam się powalczyć o zwycięstwo.
Sponsorem drużyny jest Elektrotim. Inwestycje na miarę Twoich potrzeb.
Czy wiecie coś o waszym najbliższym rywalu, Credit Suisse?
Wiemy tyle, że to debiutanci w tym sezonie. Za wiele o nich nie wiemy, aczkolwiek na każdego przeciwnika musimy się przygotować w taki sam sposób. W tej chwili oczywiście nie możemy nikogo lekceważyć. Nasze ostatnie wyniki pokazują, że to wręcz nas można lekceważyć. Także przygotujemy się do tego meczu sumiennie i mam nadzieję, że uda się powalczyć o zwycięstwo.
A jak zatem atmosfera w zespole po takim no, rozczarowaniu, jakim jest czwarte miejsce?
No trudno, żeby była najlepsza, aczkolwiek wszyscy, wszyscy wierzą. Wszyscy wierzą, że uda nam się zrealizować ten cel. Mamy nadzieję powalczyć w playoffach. Zobaczymy, jak będzie po pierwszym meczu. Zobaczymy, mam nadzieję, powalczyć o zwycięstwo. Wtedy atmosfera na pewno się polepszy. No i zobaczymy dalej. Mam nadzieję, że uda nam się zrealizować cel, który sobie założyliśmy przed sezonem.
W innym meczu jednej ósmej finału trzeciej ligi K F C zagra z Gminą Borów. W rundzie zasadniczej zawodnicy K F C wygrali trzy z pięciu meczów i zajęli drugie miejsce w grupie J. Początek sezonu nie był jednak najlepszy, bowiem K F C przegrało dwa pierwsze spotkania.
Tak jak ja kiedyś powiedziałem, myśmy pierwsze dwa mecze przegrali, bo lepiej przegrać pierwsze dwa mecze niż, niż ostatni jeden, więc tutaj już teraz nie ma czasu i nie ma możliwości, żeby popełnić jakiekolwiek błędy.
Koszykarze K F C wyeliminowali błędy i kroczą od zwycięstwa do zwycięstwa. To sprawia, że są oni faworytem meczu z Gminą Borów.
Sponsorem drużyny jest K F C, najpopularniejsza ogólnoświatowa sieć restauracji serwująca dania z kurczaka. Światowy pionier restauracji szybkiej obsługi.
Jednak najbliższy przeciwnik, właśnie gmina Borów, choć zajęła czwarte miejsce w grupie G, nie będzie łatwym rywalem. O dyspozycji tego zespołu w głównej mierze decyduje strzelecki duet Adam Wańczyk, Jarosław Chuchnowski. Jeżeli zawodnicy K F C zatrzymają snajperów gminy Borów, mogą być spokojni o końcowy wynik. W poprzedniej edycji K F C zakończyło rywalizację właśnie na poziomie jednej ósmej finału, przegrywając z Kantorplex. Czy i tym razem będzie podobnie, a gmina Borów sprawi niespodziankę?